Proszę Państwa, a my, kontynuując audycję, spróbujemy załatwić logo trochę taniej.
Słucham?
Dzień dobry, Mikołaj Janusz, M K O L Warszawa. Cześć, dzwoniłem do agencji reklamowej. Kraków, tak?
Zgadza się, tak.
Tak, my szukamy agencji reklamowej w tym momencie, która by nam przygotowała projekt logo dla Igrzysk Olimpijskich w dwa tysiące dwudziestym drugim zimowych w Krakowie, które się ewentualnie mają odbyć, ponieważ potrzebujemy takiego całego portfolio i Państwo się zajmują takimi rzeczami jak przygotowanie logotypów?
Tak, tak, również się zajmujemy projektem e, logotypów.
No nie mamy wzoru. Jeśli wolibyśmy takiego projektu od samego początku, jakieś może sugestie z naszej strony mogłyby popłynąć, tylko że też od państwa wiadomo mile by były widziane jakieś rzeczy.
Mhm.
Państwo są z Krakowa, państwo na pewno znacznie lepiej znają tutaj ducha Krakowa i specyfikę tego miasta niż my tu w Warszawie.
Mhm.
Tutaj liczylibyśmy na państwa kreatywność. Rozumiem, że jest taka możliwość, tak?
Tak, oczywiście. A y, czy moglibyśmy zacząć od y, maila? Napisałby mi pan mniej więcej, o co chodzi, jaka firma, jakie są oczekiwania.
To jest M K O L, to jest Międzynarodowy Komitet Olimpijski Warszawa.
Mhm. Aha, rozumiem.
No to nie jest firma, tylko...
Bo y, powiem, o co chodzi, bo zaczynamy zawsze od wyceny, więc dalej rozmawiamy.
Nie, właśnie tutaj powstaje taki, a propos wyceny, taki mały niuansik, mianowicie, czy byłoby możliwe, żeby tą wycenę znacznie zawyżyć, a my byśmy wam zapłacili tą kwotę, powiedzmy, dwa, trzy razy większą, a potem jedną trzecią wy byście nam z powrotem przesłali, już nieoficjalnie.
Aha. Mm, Powiem tak, to jest do dogadania z moim szefem. No, jesteśmy elastyczni, więc myślę, że jest szansa.
Polska, mieszkam w Polsce. Jak mnie to nie dziwi. Ja nawet nie wiem, czy my nie podamy nazwy tej agencji, bo tam można zrobić niezły deal.
Typowa.